Reprezentacje 10 krajów – Mołdawii, Rumunii, Gruzji, Ukrainy, Czech, Niemiec, Polski, Włoch, Węgier i Słowacji – zgromadziła piąta edycja rankingowego turnieju tańca Grand Prix IDSA. Widowiskowa i prestiżowa impreza odbyła się w sali nowotarskiego hotelu Ibis, a w turniejowe szranki stanęło 255 osób.
Organizacja IDSA na tyle nam zaufała, że ten turniej jest turniejem rankingowym, co powoduje, że oczywiście pojawiają się te pary, które w rankingu chcą uzyskać punktację do cyklu Grand Prix i są z nami, tańczą, trenują. Te 10 państw to też jest dla nas fantastyczna promocja naszego regionu. Te pary, ci trenerzy, często rodzice z nimi przyjeżdżają nie tylko na sam turniej, bo turniej to jest oczywiście ten wierzchołek góry lodowej, ale przede wszystkim przyjeżdżają również, żeby tutaj zobaczyć nasz region, Tatry, zobaczyć Nowy Targ, bo turniej odbywał się w stolicy, w kulturalnej stolicy Podhala, czyli w Nowym Targu. I to powoduje, że te punkty oni chcą zbierać i stąd poniekąd są zdeterminowani również do tego, żeby przyjeżdżać na nasz turniej, zdobywać te punkty i z nami tańczyć.
Podhalańskie pary w kategoriach młodszych od 9 roku życia i 10-11 lat w tańcach standardowych i latynoamerykańskich dzielnie dotrzymały placu bardzo dobrze przygotowanemu tanecznemu narybkowi z Ukrainy. Najliczniej reprezentowane były kategorie dorosłych i nastolatków. Dziecięce debiuty opisują się liczbą około 40. Ze względu na deficyt młodych tancerzy zaznaczyła się tendencja do występów solowych.
Nasze pary w tych młodszych kategoriach rzeczywiście jesteśmy szczęśliwi, że tam pozdobywali te swoje medale. Wiadomym jest, że my jako szkoła tańca nie istniejemy aż tak długo, żeby na tyle mieć tych przede wszystkim dorosłych tancerzy, ale mam nadzieję, że za te kilka lat tu w Nowym Targu będziemy mieli przyjemność i zaszczyt mieć dorosłych tancerzy, którzy będą reprezentować nasz kraj na arenie międzynarodowej, nie tylko krajowej, i oni pokażą, że rzeczywiście taniec jest warty tego, żeby się poświęcić, warty tego, żeby trenować, że jest piękny, że jest cudowny, że to jest styl, że to jest piękno, że to jest kultura słowa, że to jest kultura traktowania również swojego kolegi obok, z którym się rywalizuje tak naprawdę. Ale to jest bardziej nie sport, tylko to jest bardziej dziedzina sztuki.
Mocna ekipa tancerzy z Ukrainy z dumą nosiła żółto-niebieskie flagi, przypominając o heroicznej walce napadniętego narodu. Turniejowi towarzyszył kongres ze szkoleniami dla trenerów i sędziów oraz wymianą doświadczeń. Tym razem szkolenia i zajęcia grupowe prowadziła Anastazja Siabro, mistrzyni świata z Ukrainy.
Tajemnicę frekwencji na tegorocznej edycji Grand Prix w dużej mierze wyjaśniają atrakcje towarzyszące 3-4-dniowemu pobytowi, czyli noclegi w pięknych widokowo miejscach, zapewnione przez organizatorów godziny w aquaparkach, wycieczki do Zakopanego i w góry. Wszyscy byli zachwyceni, a Niemcy zostali na Podhalu aż 5 dni. Dzieciom z Ukrainy te atrakcje zapewnili sponsorzy. Tym samym taneczne wydarzenie stało się równocześnie promocją miasta i Podhala.
Nie ukrywam, że jesteśmy dumni z tego powodu, że mamy taką możliwość, pomagamy im i jak oni przyjeżdżają do nas na takie turnieje tańca, które organizujemy, rzeczywiście robimy wszystko, żeby im zapewnić komfort, bezpieczeństwo, spokój, no i to, żeby się czuli tak naprawdę jak w domu. I kwestia tego, że rzeczywiście ta ich determinacja powoduje, że oni tak kochają ten taniec, że to jak my mówimy, to nie oni wybrali taniec, tylko to taniec ich wybrał. Jeżeli potrafią ćwiczyć w schronach, no to to powoduje, że to łza się wokół kręci.
Widownia dopisała równie jak uczestnicy. Wszyscy chwalili atmosferę turnieju. Swobodną, pełną humoru, tym sympatyczniejszą, że tancerze mogli słyszeć konferansjerkę w kilku językach. Tak formuje się taneczna rodzina i kto raz przybył na Podhale, chętnie tu wraca. A starania Nowotarskiej Akademii Tańca nagrodziło przyznanie jej praw do organizowania szóstej edycji Pucharu Europy Par Dorosłych. Pucharowa impreza planowana jest na 24 września.
Także jesteśmy dumni, że my możemy ten turniej organizować w Nowym Targu, czy to w Białce Tatrzańskiej, bo te turnieje odbywają się cyklicznie. Kolejnym bardzo dużym turniejem będzie turniej we wrześniu, gdzie będzie kolejna edycja cyklu Grand Prix. Dlatego teraz już serdecznie wszystkich zapraszam i miną wakacje, pracujemy ciężko i spotykamy się we wrześniu na kolejnym cyklu Grand Prix IDSA w tańcu. Także zapraszam, dziękuję.